Jakie zmiany w kodeksie karnym przewiduje projekt ustawy Stop Aborcji? Projekt ten e, przewiduje szereg zmian, spośród których podstawową jest ta, że po wejściu w życie tej ustawy dzieci przed narodzeniem będą traktowane z perspektywy prawnej tak jak ludzie po narodzeniu. To znaczy, że za zabicie dziecka przed narodzeniem będzie kara. To przestępstwo nie będzie bezkarne. E, Oczywiście kodeks karny przewiduje szereg e, różnych sytuacji, w których różne, e, wymierza się różne kary. E, Zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem jest traktowane inaczej niż nieumyślne spowodowanie śmierci. No i tak w naszym projekcie to, co pewnie opinii publicznej wyda się ważne, to to, że w przypadkach, kiedy do śmierci dziecka dochodzi w sposób nieumyślny, to matka tego dziecka w ogóle nie podlega karze. Przepisy stanowią, że matka nie podlega karze, jeśli działała nieumyślnie.